Przechodzimy właśnie przez najgorszy okres w roku. Zimno, prawie brak śniegu, za to cały czas jest mokro i ta wszechobecna szarość, jakbyś przeniósł się na sowiecką Ukrainę.
Winter is coming.
Nic dziwnego, że możesz czuć się zmęczony, leniwy, a nawet przytyć kilka kilogramów i stracić nieco formę. Bo nagle tracisz motywację i niestety nie dotyczy to tylko siłowni. Ja to wiem, ale abyś nie zamienił się przez zimę w ludzika Michelin, opowiem Ci, co to jest, skąd się to bierze i jak temu zaradzić. Suplementy K F D kupisz taniej z kodem stalowy. Można powiedzieć, że w zasadzie hibernujesz i nie ma w tym nic złego. Ale dla niektórych osób zima jest naprawdę przygnębiająca i to każdego roku. I choć wskazówki z dzisiaj pomogą również tym przechodzącym przez to pierwszy raz, to zachowaj szczególną uwagę, jeżeli jest to powtórka. Bo wtedy nazywamy ten stan sezonowym zaburzeniem afektywnym, co często skraca się z angielskiego do S A D. Jest to rodzaj depresji klinicznej, w której osoba doświadcza epizodów depresyjnych o tej samej porze roku przez co najmniej dwa lata. I zanim powiem Ci, jak działać w kontekście treningowo-lifestyle'owym, to musisz zapoznać się z kilkoma ogółami. Przerobimy je na szybko. Objawy S A D są praktycznie takie same jak klasycznej depresji, chociaż w tej zimowej dochodzi częstsze obżeranie się, czy też dłuższy niż zwykle sen. Pierwszy raz opisano tą przypadłość w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy to zidentyfikowano dwudziestu dziewięciu pacjentów S A D spośród ponad dwóch tysięcy osób. S A D zwykle trwało od października do marca u tych pacjentów, ich objawy były silnie związane z szerokością geograficzną. Im dalej mieszkali od równika, tym depresja pojawiała się wcześniej. Co intuicyjne, ma to związek ze światłem. I teraz pierwsze wskazówki na poprawienie zimowej motywacji na przykładzie Skandynawów. Bo jeszcze zanim szanowni naukowcy to odkryli, Norwegowie budowali gigantyczne lustra na górach, aby odbijać światło słoneczne do zacienionych w dolinach miast, a Duńczycy od wieków przyjęli koncepcję hygge, czyli siedzenia w komfortowych warunkach przy kominku, najlepiej z przyjaciółmi. Tyle, że dziś montowanie wielkich luster odebrano by jako szpiegostwo, a w polskich miastach w imię ekologii zabroniono nam korzystać z kominków. Niemniej masz więcej możliwości na doświetlenie swojej piwnicy i najpewniej to pomaga. Na potwierdzenie w innym badaniu uczestnikom S A D polecono spędzać około trzech godzin w określonym świetle fluorescencyjnym na początku i końcu dnia. Wszyscy z nich doświadczyli pewnej poprawy. Ponieważ S A D jest związane ze zmianami sezonowymi i szerokością geograficzną, a terapia światłem pomaga, większość badaczy stawia hipotezę, że jest to spowodowane ekspozycją na mniej naturalnego światła. Za to już sam proces tego, jak przekształca się to w depresję, jest bardziej tajemniczy, bo zmieniające się światło zakłóca rytmy dobowe, które odgrywają ważną rolę w mówieniu naszym ciałom, kiedy robić takie rzeczy jak jedzenie i sen.
Kilka badań znalazło dowody, że różnice w genach kontrolujących rytmy domowe mogą pomóc określić, kto jest bardziej podatny na S E D. Bardziej konkretnie, jest taki hormon, który pomaga regulować sen i czuwanie i to on może być winowajcą. Z dobrej wieści nie potrzebujesz na niego recepty, jest względnie tani i może zawierać poprawiające wydolność substancje. Chodzi o melatoninę. Twoje ciało typowo wydziela mniej melatoniny, kiedy jest jasno. Dlatego właśnie mogłeś słyszeć już takie rady, aby unikać światła ekranów przed snem. Ekrany bowiem naśladują naturalne światło i mogą zakłócać rytmy dobowe twojego ciała. Badanie z dwa tysiące pierwszego roku obejmujące pięćdziesięciu pięciu pacjentów S E D i pięćdziesięciu pięciu ochotników wykazało, że pacjenci wydzielali melatoninę dłużej niż zwykle każdej zimowej nocy, podczas gdy ochotnicy nie. Według badaczy ten proces jest podobny do tego, jak inne ssaki, szczególnie te hibernujące, regulują sezonowe zmiany w swoim zachowaniu. I tutaj poza zakupem melatoniny i zażywaniem jej o konkretnych porach dnia, aby synchronizować produkcję tego hormonu z rzeczywistym cyklem dnia i nocy, polecam specjalne aplikacje na telefon i komputer, które o określonych porach zmieniają sposób świecenia i emitują mniej światła o takich częstotliwościach, które byłyby zbliżone do światła dziennego. Natomiast nawet przy dobrze uregulowanym rytmie dobowym nie poprawisz sytuacji, jeśli w ciągu dnia nie naładujesz baterii. I tutaj rada jest bardzo ogólna, ale konkretna. Spędzaj jak najwięcej czasu na świeżym powietrzu. Nawet jeśli jedyne, na co masz ochotę, to scrollowanie, to pamiętaj, że możesz poscrollować w kawiarni czy McDonaldzie. I to zmusi cię do tego, aby ruszyć tyłek i choć przez chwilę złapać trochę światła. Oczywiście ruch jest idealną metodą na podnoszenie poziomów energii. I ja wiem, że teraz ciemno robi się już koło szesnastej. Natomiast przynajmniej w weekend, jeżeli mieszkasz w mieście, to możesz zdecydować się na trening kalisteniczny. Teraz parki z poręczami są niemal wszędzie, a wiele z nich ma nawet obciążenie. Choć to da się załatwić kompletem gum treningowych albo dodatkową parą kółek gimnastycznych. Poza tym wielu z Was po prostu przyda się mała odskocznia od tradycyjnych ciężarów. Aby zbudować przydatną i funkcjonalną sylwetkę, dołącz do klubu Stalowej Formy. Nasi podopieczni trenują pod zdrowie i sprawność i wykorzystują to w codziennym życiu. Kliknij link w opisie i przejdź na stalowy szok kropka p l.
Dodatkowym tego plusem będzie to, że trening na świeżym powietrzu nawet intensywniej wzmaga wydzielanie hormonów szczęścia, ale nie tylko. Wspomożesz tym sposobem pracę całego Twojego mózgu. Naukowcy z University of Victoria w Kanadzie przeprowadzili eksperyment, w którym porównali efekty piętnastominutowych spacerów wykonywanych wewnątrz i na zewnątrz budynku. Badanie przeprowadzono na grupie trzydziestu uczestników, głównie studentów ze średnią wieku dwadzieścia jeden lat. Wykorzystując elektroencefalografię, badacze mierzyli aktywność mózgu przed i po spacerach, koncentrując się szczególnie na komponencie P trzysta, wskaźniku związanym z uwagą i pamięcią roboczą. Do oceny funkcji poznawczych wykorzystano standardowe zadanie Oddball Task. Wyniki badania były jednoznaczne i pokazały, że krótki spacer na świeżym powietrzu przyniósł znacząco lepsze rezultaty niż ten sam wysiłek wykonywany w pomieszczeniu. U uczestników zaobserwowano wyraźny wzrost amplitudy P trzysta oraz skrócenie czasu reakcji tylko po spacerze na zewnątrz. Co ciekawe, podobnych pozytywnych zmian nie zaobserwowano po spacerze wewnątrz budynku. Badanie to niesie istotne przesłanie, bo jego wyniki sugerują, że nawet krótki ruch na świeżym powietrzu przynosi większe korzyści dla pracy mózgu niż identyczna aktywność wykonywana w pomieszczeniu. Autorzy badania doszli nawet do takich wniosków, że osoby trenujące w siłowniach mogłyby poprawić swoje wyniki, przenosząc część ćwiczeń na zewnątrz. Ekspozycja na światło to tak naprawdę nie tylko uregulowanie wydzielania melatoniny, ale też umożliwienie organizmowi syntezy witaminy D. Witamina ta jest istotnym czynnikiem w warunkowaniu depresji, ale też pośrednio odpowiada za produkcję testosteronu, który tym bardziej potrzebny ci jest na siłowni oraz jest niemal antidotum na braki w motywacji. W zimie jednak niewiele da się tu wskórać, nie tylko ze względu na temperatury, ale też poziom ekspozycji ciała. Aby efektywnie syntezować witaminę D, potrzeba wystawić minimum dwadzieścia procent ciała na słońce. Na czterdziestym drugim stopniu szerokości geograficznej, co w badaniu przełożyło się na Boston, a w Europie jest to stolica Bułgarii Sofia, efektywna synteza witaminy D w skórze nie zachodzi od listopada do lutego, a w miejscach położonych dalej na północ, jak Edmonton w Kanadzie czy też w Warszawie, okres ten może trwać nawet pół roku. Całe szczęście, podobnie jak melatonina, witamina D jest łatwo dostępna w suplementach. Zalecenia obejmują przyjmowanie półtora do dwóch tysięcy jednostek witaminy D dziennie. Tyle, że osoby z dużą ilością tkanki tłuszczowej będą potrzebować nawet dwa do trzech razy więcej, ponieważ tkanka tłuszczowa ma tendencję do magazynowania witaminy D, co zmniejsza jej biodostępność.
Jeżeli masz możliwość trzymania dobrej jakości diety, to suplementy możesz zamienić na tłuste ryby i jaja. Pstrąg tęczowy hodowlany zawiera około siedmiuset sześćdziesięciu jednostek na sto gramów. Łosoś dobrej jakości niewiele więcej. Standardowa puszka sardynek zawiera około dwustu jednostek, natomiast jajka zawierają około osiemdziesięciu ośmiu jednostek na sto gramów, co jest odpowiednikiem dwóch małych jajek. Do suplementacji i ruchu na zewnątrz polecam zmienić sobie nieco trening. Po pierwsze, posłuchaj trochę ciała i pozwól mu sobie nieco pohibernować. Nie zmuszaj się do utrzymania takiego samego tempa w momencie, kiedy nie masz na to siły. Postaw na plan minimum. Zaoszczędzoną w ten sposób energię zainwestuj w przyłożenie się do niego. Plan minimum, poza jakimś przykładowo jednym treningiem na świeżym powietrzu, powinien objąć przynajmniej jedną sesję, w której twoje mięśnie dostaną wpierdziel. Mówiąc inaczej, da się robić postępy na siłowni i to ćwicząc niewiele. Kłaniają się tu choćby Mike Mentzer czy Dorian Yates. Zwłaszcza Mentzer miał rewolucyjne podejście do treningu. W przeciwieństwie do innych kulturystów z końca lat siedemdziesiątych, którzy spędzali na siłowni po kilka godzin dziennie i to po dwa razy, Mentzer ograniczał swoje sesje do około czterdziestu pięciu minut, łącznie trenując około trzech godzin w tygodniu. Jego filozofia treningowa opierała się na maksymalnej intensywności przy minimalnej objętości. Mentzer trenował do absolutnego upadku mięśniowego, definiując go jako moment, gdy mięśnie są kompletnie niezdolne do wykonania jakiegokolwiek ruchu. Szczególną uwagę przykładał do fazy negatywnej ćwiczeń, dochodząc nawet do kontrowersyjnego wniosku, że samo podnoszenie ciężarów jest stratą czasu. Uważał, że najbardziej efektywne jest utrzymanie ciężaru w fazie maksymalnego napięcia i kontrolowane opuszczanie go. Ty nie musisz działać identycznie do niego, ale zawsze możesz przesunąć swoją poprzeczkę treningową tak, by była nieco bliżej upadku mięśniowego. I poza treningiem na sali możesz to zawsze połączyć też z treningiem na zewnątrz, gdzie na przykład robiłbyś dodatkowo sporo elementów w fazie ekscentrycznej. A poza tym tego sposobu warto spróbować chociaż raz, ze względu na to, że niektóre osoby świetnie reagują na taką właśnie metodę. Kolejny krok to zbudowanie sobie jakiejś porannej rutyny, albo chociaż usprawnienie istniejącej. Spraw, aby ta pierwsza część twojej porannej rutyny była czymś, co kochasz robić. Przykładowo, niech twoje śniadanie nie będzie tylko tabelką w kalkulatorze, tylko jedz to, co lubisz najbardziej. Nawet jeśli nie byłoby idealne względem kalorii czy ilości białka. Wylistuj sobie kilka takich rzeczy i je jedz. A jeśli od tego trochę przytyjesz, to najwyżej zbijesz to na wiosnę. Bo jeśli masz wybierać między dobrym funkcjonowaniem na co dzień a idealną wagą, to zawsze wybieraj to pierwsze. Inna sprawa, że nawet bekon jesteś w stanie wymienić na fajną, chudą, wędzoną szynkę.
Na zimę kup sobie lepszą kawę. Albo jeśli dostaniesz taką na Mikołaja, to nie podawaj jej kolejnej osobie na święta. Po prostu zrób coś dla siebie. Tak, żebyś miał jakiś powód do wstawania. Gorąco polecam też robienie listy zadań rano, bo odhaczanie rzeczy motywuje do dalszego działania. Nie bój się romantyzować sezonu zimowego. Każdy sukces świętuj razy dziesięć. Każdy trening o tej porze roku, a zwłaszcza na zewnątrz, traktuj jako progres, bo większość ludzi w tym czasie drapie się po dupach. Dieta masowa ma często zimą też właśnie takie zastosowanie, że z jej pomocą łatwiej jest walczyć z zimową handrą, bo po prostu daje więcej możliwości na nagradzanie się jedzeniem. I przy nadwyżce kalorycznej organizm ma możliwość funkcjonowania na nieco wyższych obrotach. Więc w teorii wcale nie trzeba dzielić roku na masę i rzeźbę, ale w praktyce tak często bywa łatwiej. Oczywiście nie musisz się zalewać, bo nawet przy lekkiej nadwyżce rzędu trzystu czy pięciuset kilokalorii jesteś w stanie sporo wskórać. Oczywiście sporo mógłby tutaj pomóc partner do ćwiczeń. Przynajmniej zwiększyłby szansę na to, że twój trening faktycznie dojdzie do skutku. Wiem natomiast doskonale, że jeśli zawsze ćwiczysz sam, to znak, że pewnie nie ma takich osób w twoim otoczeniu. Dlatego chociaż powiedz wszystkim dookoła, że zacząłeś właśnie zimowy challenge w robieniu masy. Bo po takiej deklaracji inni mogą zacząć cię obserwować. Albo chociaż wrócą do ciebie z pytaniem, jak idą postępy. Świadomość, że możesz być oceniony, również może cię zmusić, żebyś zszedł z tego TikToka. I pamiętaj, że w klubie Stalowej Formy oferujemy nie tylko plany treningowe, ale przede wszystkim cotygodniowe raporty, konsultacje wideo oraz naszą społeczność, która sprawia, że nawet zimą, kiedy jest szaro i brzydko, utrzymanie motywacji i systematyczne treningi nie sprawiają problemów. Aby do nas dołączyć, kliknij link w opisie i przejdź na stalowy szok kropka p l. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.